Dni Matematyki. Na dzisiejszym spotkaniu witamy również uczniów Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia sześć wraz z panią od matematyki. Niektórzy z Was znają, bo przecież chodziliście do szkoły, z panią Teresą Bączkowską. Bączkowską, tak jest. Witam.
A cóż to za człowiek młody dziadkiem zwie mnie? Bo co? Bo mam brodę? Moja wiedza, doświadczenie. Słowo odkryć świat się niesie. Musieliście chyba słyszeć o Eratosthenesie, który z pierwszych jest kraina.
Widać mamy w wiedzy luki i potrzebne nam bliższe dane.
Nie, nie wierzę. Brak mi słów. Chyba zaraz zapłaczę z rozpaczy, że są jeszcze młodzi ludzie, którym muszę to tłumaczyć. Oto łesito, aby nie...
Słuchajcie jeszcze kilka sucharów z dziedziny matematyki. Po klasówce z matematyki rozmawia dwóch kolegów. Ile zadań rozwiązałeś? Ani jednego. A ty? Ja też ani jednego. I pani znowu powie, że ściągaliśmy od siebie. Ha, ha, ha. Nauczyciel matematyki wyjaśnia dzieciom, że połowy są zawsze równe. Po chwili dodaje: co będę wam dużo tłumaczył, i tak większa połowa nie zrozumie. Ile jest trzy plus cztery? siedem, odpowiada Ania. A siedem plus cztery? Nie wiem, do jedenastu jeszcze nie liczyliśmy. E, przypominamy, iż przeczytane właśnie suchary o charakterze matematycznym nie są łatwe do zrozumienia. Zapraszamy Was do obejrzenia krótkiej inscenizacji Wielka Sława to fakt, w której cofniemy się do czasów starożytnych i poznamy mistrza Pitagorasa.
Cześć Jasiek, długo tu siedzisz? Już za dziesięć ósma.
Nie idę do budy.
Dlaczego?
Nic nie umiem, nie napiszę tej głupiej klasówki.
Jakiej klasówki? O co, o co chodzi?
Z matmy, z całego Pitagorasa. Nawet twierdzenia nie znam.
Oj, matko, ja też, ale może uda mi się ściągnąć od Kaśki albo od Bartka.
Ściemniasz. Każdy będzie miał inne zadania.
Ale mu odbiło. Hmm, to ja też nie idę. Chyba powiem, że mnie rozbolała głowa.
A ja, że zaspałem. Pójdę na poprawę.
Zgodzi się?
No chyba. Powiem, że długo się uczyłem i nie usłyszałem budzika.
<laughs> No. To chyba do trawy posiedzimy. Ale ciepło.
Pójdziemy za pół godziny, żeby zdążyć na matmę.
Tak, dobra, okej.
Gdzie się zajmie małżeństwo, gdzie mówią wieki, gdzie się może spotkać człowiek Halo?
O matko! Jasiek, Jasiek, obudź się!
Witamy w krainie Pitagorasa.
Jasiek!
Zaprowadzę was teraz do mistrza Pitagorasa.
A to wpadliśmy. O co chodzi?
Spokojnie, tu nie grozi wam żadna klasówka. Mistrzu, czy może czy mogę zakłócić twój spokój? Ci młodzi ludzie przyszli cię pozdrowić. Przybywają z dwudziestego pierwszego wieku.
To ciekawe, znacie mnie?
No, nie zupełnie. Nie staraliśmy się za bardzo o to.
Ale słyszeliśmy o panu i o pana szkole.
To właśnie moi uczniowie.
Czy to wszyscy twoi uczniowie, mistrzu?
O nie, ale możecie ich sobie policzyć. Matematykę studiuje uczniów mych połowa. Czwarta część muzykę ćwiczy bez wytchnienia. Do tego jest sześć kobiet. Ot tak, dla okrasy. Każdy jest studentem tylko jednej klasy. Kobiety nie zajmują się żadną nauką. Ilu uczniów jest w szkole, zliczyć nie jest sztuką.
Oj, dla nas to chyba sztuka.
Spróbujcie!
Zaraz, zaraz. X to liczba uczniów.
Brawo!
A jedna <laughs> druga X to studiuje matematykę.
Jedna czwarta X uczy się muzyki.
Coraz lepiej, coraz mądrzej. Jeszcze tylko kobiet sześć i równanie pełne jest.
Ale jakie?
A ja wiem. Jedna druga X plus jedna czwarta X plus sześć równa się X. Czyli trzeba pomnożyć obustronnie razy cztery. Mamy dwa x plus x plus dwadzieścia cztery równa się cztery x. X równa się dwadzieścia cztery. Już wiem, ilu uczniów jest w twojej szkole, panie Pitagorasie. dwudziestu czterech.
Zgadłaś!
Hurra, udało mi się!
Zatem, moi mili, brawo.
Tak się uczyć fajna sprawa.
Cieszę się, że się bawicie, lecz mej szkole nie zabawie poświęciłem całe życie. Mnóstwo równań rozwiązałem, wielu uczniów nauczyłem, dla trójkątów prostokątnych ważną regułę odkryłem. I choć już minęły wieki, wciąż mam niezmienione zdanie, dla trójkątów prostokątnych słuszne jest takie równanie.
Twierdzenie Pitagorasa!
Twierdzenie Pitagorasa!
Wielka sława to fakt, mistrz nasz Nobla jest wart, z tym twierdzeniem od lat zmaga się uczniów świat. A czy można to udowodnić w inny sposób?
Udowodniłem to na wiele sposobów. Moi uczniowie przedstawią wam prosty dowód. Ja muszę odpocząć. Jestem już stary.
Możemy to zrobić sami?
Jeszcze prymusem zostaniesz.
Bardzo proszę.
Przestań się też chcę spróbować.
Udało się, zrozumiałem!
Oto zadanie nowe.
Zwykły sznurek.
Zwykły powiadasz, ale można z niego ułożyć niezwykły trójkąt. Ułóżcie węzły tak, aby powstał trójkąt prostokątny.
Chyba się udało!
Mały egipski trójkąt, ten na trzy, cztery, pięć. Budowniczym egipskim pomógł budowlę wznieść. Budowniczym egipskim pomógł budowlę wznieść.
Moi mili, tu kończy się nasza przygoda.
Nie, to jest bardzo fajne. Zostań.
Przed wami nowe przygody, nowe rzeczy do odkrycia. Musicie mieć tylko...
Otwartą głowę!
A więc, moi mili, do widzenia.
Ej, ej, nie tak szybko.
I przyniosło licho lenia.
Witajcie, moi drodzy, jak się macie?
Eee, my się znamy?
O, oczywiście, zwykle dzielnie przy mnie trwacie. Szukałem was cały dzień, jestem wieczysty koszmar, leń. Zapraszam was do leni w koło, tam dopiero jest wesoło.
Nie idźcie tam!
A co nam szkodzi? Chodźcie, chodźcie.
W którą stronę przesunąć przecinek, jak mnożę przez dziesięć?
W obie to choć jedna odpowiedź będzie dobra. <laughs>
A co to jest niewiadoma?
A skąd ja mam to wiedzieć?
To twoja promocja do następnej klasy. <laughs>
Matematyka da się lubić. Naprawdę da się lubić. Można znaleźć rozwiązanie, albo się zgubić w zadaniu.